No boczek jest, tak, po gongu. Pięknie posklejane, druciarska, januszowska robota. Tutaj mamy kurwa butapremu, taśmy. To jest autentycznie butaprem. To jest kurwa gość, który, który kurwa no, no to jest... Brak mi kurwa słów. To jest taki pierdolony Janusz, który nie umiał po prostu wymienić tego elementu na Allegro, czy poprosić kogokolwiek, czy tego zjebanego swojego mechanika. Wątpię, czy to jest kurwa mechanik, czy tam wszyscy po prostu żyją na butapremie i szkocie. Bo tego się nie da opisać, co tu jest. Szkot. Wszędzie szkot. Idąc tym tropem myślenia, nawet sam już poszedłem, kurwa, tak? To jest szkot, to jest już moja robota. Yy, tutaj delikatnie jest małe, małe przetarcie, znaczy małe, no zresztą widać, że już jest to po prostu pęknięcie, więc zamiast, yy, zamiast to mieć ordynarnie, no będę to musiał poprawić, bo tu mi się troszeczkę za mało uciąłem. Zamiast to poprawić, czy, czy szyć, bo tego się nie da też zszyć, to już postanowiłem to po prostu objebać i tylko tutaj jest. To jest całe wszystko zdrowe, tak? To jest siedzenie nieużywane z tyłu. Tutaj jeszcze też było małe rozdarcie. To już też to przyjebałem szkotem, tylko że nowym, jakoś tak, żeby to wyglądało w miarę. Jak się siedzi, no to niestety to to yy, jak się siedzi, to no to, to pracuje, tak? Więc to też nie będzie zawsze zbyt idealne i gładkie, ale myślę, że z daleka chociażby z góry się nikt nie doczepi. Jakbym wam nie powiedział, że to jest szkot, byście nawet tego nie zauważyli. Co najwyżej, że to byłoby malowane. Eee, tutaj props, tutaj nie jest nic rozdarte, on po prostu zabezpieczył szwy. Tylko że kurde, taką ordynarną taśmą, to czemu tam nie zrobił szkotem, to ja kupić szerszy szkot, to już nie wiem. Chryste panie, po prostu jak to zobaczyłem. O, taka fajna dziurka, o, w karterze. Zajebista pianka, po prostu sztos. Nie, ja po prostu wydam majątek na to, a nie wiem, czy to się opłaca w ogóle robić. Szczęście lampy mam, w jakimś tam stanie są. Nie, po prostu mi się płakać chce, jak to widzę. Plus jest taki jeszcze, a nie wiem, czy to poprzedni właściciel, czy, czy kto, że zamalował te plastiki na czarny, czarnym chyba lakierem, czy jakąś farbą czarną, że są one w takim błyszczącym stanie. To jest akurat spoko, bo tutaj widać, że ten plastik, on by miał taki kolor, taki szarawy. Nie umiem się zdecydować. No oczywiście to już trzeci film, który nagrywam w pionie, bo nie umiem się, e, nie umiem się przestawić, żeby nie nagrywać tego w pionie.
Hamulec też jest do zrobienia, do regeneracji. No tutaj oczywiście pierdolona podkładka musiała pójść. I nie zrobisz tego. Trzeci dzień trzeba czekać na podkładkę. sto podkładek w Obi kosztuje cztery pięćdziesiąt, ale podkładki siedemnaście na trzydzieści dwa albo trzydzieści na trzydzieści pięć na pół milimetra nie dostaniesz. W całym mieście. Tylko na zamówienie, bo przecież Piaggio to jest taki stary moplik, że nie idzie go zrobić. Bo nie ma do niego części. Nie ma, no wszystko musisz ściągać. piętnaście złotych podkładka i to jest jeszcze tanio, bo w sklepie stacjonarnym powiedzieli mi, że na piątek trzydzieści złotych za podkładeczkę. Przecież to jest rozbój w biały dzień. Powinni zapierdalać na galerze wszyscy, którzy, którzy przy tym majstrowali. Ten idiota, który postanowił tutaj wprowadzić akumulator i zrobić taki chujowy dostęp do niego, powinien zginąć, powinien być roz-, rozstrzelany. Powinien wiosłować, kurczę, na, na galerze i jedno machnięcie wiosłem, kurde, jedna śrubka. Jesus Christ. Nie no, po prostu ręce opadają. Ręce opadają. Ach, jedyne, co mi się udało zrobić, to siłownik. To w sumie tyle. Jeszcze do zrobienia e, podświetlenie lampki. Ach, znaczy kanapy. Nie, jest trzydzieści dwa stopnie w cieniu. E, no po prostu to jest obraz nędzy i rozpaczy. Przynajmniej ta wtyczka jest wypinana. Ogarnie się nowe, po prostu wymieni się to, żeby to działało. To ma być bezpieczne, po, po prostu bezpieczne, to ma świecić i to ma funkcjonować, dopiero potem wyglądać. Wygląd jest sprawą drugorzędną. Ale ja się boję, naprawdę boję się to dalej rozbierać. O. A też propsy dla Włochów, bo po co zrobić większą lampę, żeby jakoś ciepło się rozprowadza-, rozprowadzało? Lepiej zrobić chujowe lampy, tak, które się będą topić. A potem Janusze na, na Allegro będą za białe lampki, bo tylko jest biały klosz, tym się tylko tym różni. Za kawałek plastiku, bo żądają sto pięćdziesiąt złotych za sztukę. Rzekomo nówka, która jest niedostępna, kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. Efekt to, jakbym miał poskładać na oryginalnych częściach, to by ten moplik kosztował czterdzieści tysięcy złotych. Dwa razy tyle, co wszystkie cztery moje auta na, na placu, albo jeszcze więcej. Do kupy razem wzięte. Nie no, to na trzeźwo nie przejdzie. Ja się muszę napić, kurczę. Ja się muszę napić. Tylko że ja nie piję. I to jest <laughs> największy problem. Jeszcze a propos Januszostwa, to już wszyscy widzieli, tak? Oczywiście Szkot, Szkot, Szkot. Yy, butaprem. Tu jest to one w pół, to jest dwuczęściowe, ale się trzymie, tak? To jest najważniejsze, żeby się trzymało. Więc od biedy jak komuś nie zależy na wyglądzie, mi akurat zależy, no to jeszcze to ujdzie.
Ten boczek, Kyrie eleison. Tak chujowo to pomalowane, co trzeba mieć w głowie. Oczywiście to też, e, tylko sto złotych, taki klosz. Pod polerkę to trzeba wziąć i tyle. No, to jest dwuczęściowe. Tutaj już jest nowe. Mówiłem, zacznij od przodu, zacznij od przodu. Nie, zacznę sobie od tyłu. Wiązka elektryki też do wymiany. Zepsuty licznik też. Z tym podświetleniem też jest nowy. Hmm, znaczy właściwie tam jest komputer cały stacjonarny, w tym, który steruje tą pieprzoną elektroniką. Jak tam dostanie się krapka wody, to jest amen. I, i, i nie ma zmiłuj. Ja się chyba powieszę normalnie na majtkach z gaci, bo to ja nie umiem, no nie. A miało być vlogi po, vlogi po śląsku, ale już nie umiem po prostu. Ja nie wiem, jak on jechał, kurczę, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę nim, to on śpiewał se niechaj z nami będzie Pan, a jak jechał już osiemdziesiąt, to kurczę, dziś moją duszę w ręce Twe powierzam. A jak już je do, dobijał do tych stu, to chyba u drzwi twoich stoją panie, on śpiewał, jak jechał tym moplikiem. Nie no, przerwa na dzisiaj, bo przynajmniej pół godziny, bo osiwnąć można.